Wyobraźcie sobie taką abstrakcyjną e, sytuację, w której polecieliście na drugi koniec świata, tak? Siedzicie sobie wyluzowani, wszystko jest dobrze. E, I w pewnym momencie ktoś wparowuje wam do pokoju i krzyczy. Krzyczy po polsku, ale jest to negatywny... Dziękuję za donate i popieram oczywiście te słowa. Jest to w negatywnym e, wydźwięku.
Nie właśnie.
Czekajcie, przyciszę to, to, to wszystko teraz.
No na chwilę wycisz donate, zaraz będą głośne. Za trzy minutki. Żeby tylko powiedzieć to.
Tak jest. Yy, Okej, to poczekaj sekundkę.
Ścieżkę wy, wy, wycisz, wiesz, bo ludzie będą słyszeć, tylko my nie będziemy słyszeć.
Tak, z- na chwilę to wycisz te donaty,
No, na
Dobra.
bo, bo one będą przeszkadzały, będziesz mówił,
momencik tylko, żeby to powiedzieć i...
Wyciszyłem teraz, więc tak.
one będą ci...
Wyciszyłem na chwilę donaty. Eee, wparowuje ktoś do pokoju, tak? Eee, ja. Amadi, ty znowu się tłumaczysz. Nie tłumaczę, tylko wyjaśniam i trzeba to rozróżnić. I nagle wparowuje ktoś do pokoju, tak? Ja się nie mam z czego tłumaczyć, bo mi nikt nic nie zrobił, nic się takiego wielkiego nie wydarzyło. Wiesz, e, e, to swoją drogą.
Ja dostałem liścia. No.
I tak, wparowuje ktoś do pokoju, krzyczy i tak dalej, więc co to znaczy, że wparowuje do pokoju? To znaczy, że ktoś nas nieproszony napadł, tak?
Tak.
Oczywiście, w momencie, gdy ktoś przebiega przez drzwi, dalej leci po cichutku, ale nieważne.
No.
E, wy się dziwicie, że ja nagle wstałem i wskoczyłem na łóżko z pozycji leżącej. To teraz e, takie, takie pytanie jakby z e, takich instynktów. W momencie, gdy ktoś cię atakuje, czujesz się zaatakowany, leżysz bez, nieruchomo, okej, jakby zaatakowało cię zwierzę, kurwa, pies, to możesz się nie ruszać, tak? Ale chyba logiczne, że trzeba, kurwa, stać i być mobilnym, kurwa, i ocenić jak niczym pierdolony yy, zwiadowca sytuację. Wstać, kurwa, rozejrzeć się, co jest, jakie są wyjścia, którędy możesz spierdolić, yy, czy masz coś, czy możesz się bronić, typu, nie wiem, tutaj jest buteleczka na przykład, bo nie wiesz tak. Ilu jest napastników? A, zaznaczę, wiedziałem, że przyszło więcej osób, nie wiedziałem w ilu. Czy mają broń? Czy chcą cię kurwa zabić? Czy chcą cię dźgnąć? Czy chcą ci kurwa wyciąć nerki i na części? A może do burdelu kurwa, na heroinie i, i będziesz jebany przez resztę swojego życia? Nie wiesz, co się kurwa wydarzyło?
Jednej nerki nie masz, szkoda drugiej.
No ale ogólnie ja otworzyłem drzwi, bo myślałem, że z- ktoś z recepcji, bo to było w moim hotelu, nie?
Tak. Ale chodzi mi o to, że nie wiesz, co cię kurwa czeka. I szybka analiza, więc tak. Z logicznego punktu widzenia, gdybym ja na przykład stwierdził, chuj, zobaczyłem jednego gościa ostatecznie, nie wiem, czy ktoś czeka na to i trzyma broń, ale bym odjebałby mi i stwierdzam, okej, czas się bronić. Co bym zyskał? W najlepszym wypadku, w najlepszym, tylko i wyłącznie w najlepszym, ewentualnie byśmy go pokonali i okej.
No, tylko że to bydle było takie, że...
I to tyle. To swoją drogą, że, jest agres- że był agresywny duży i był bydlakiem i czy byśmy go pokonali, to już swoją drogą. To już idę drogą, że w najlepszym wypadku.
No, w najlepszym wypadku.
Okej. Ale co by się wydarzyło w najgorszym kurwa wypadku?
No właśnie.
Lubi bardzo.
W najgorszym wypadku więc tak, ja mam dziecko, ja mam przyszłość, mam kurwa karierę, nie mogę dawać ludziom atencji, tylko dlatego, że ktoś mnie zaatakuje, bo równie dobrze mógłbym spać u siebie w domu i pewnego dnia ktoś by mi wjechał kurwa do domu i tam by mnie najebał, nagrał i później by chciał ze mną walki.
W najgorszym wypadku e, mógłby wyciągnąć ta osoba, nie, nie wiesz czy, czy, czy e, powtórzę, nie wiesz, czy jest uzbrojony, mógłby na przykład wyciągnąć jakąś broń i coś tam zrobić. Wiesz, że zostałeś, ale zmierzam do tego, że zostaliśmy zaatakowani.
Ale co możesz... No, no.
Każdy był, e, nie chodzi o bycie przestraszonym, ja bardziej byłem zszokowany e, tym, co się dzieje i poczułem się oczywiście zaatakowany i nie wiedziałem co.
Tak.
Wie, tym bardziej, że to się za, e, zachowywał ten koleś agresywnie, więc z logicznego e, punktu widzenia, jeśli mogę wyjść, to co robię?
On kurwa krzyczał.
Wychodzę, wyszedłem szybkim krokiem. Co zrobił Ludwiczek?
Mm.
Wyszedł szybkim krokiem za mną. Olo, to był jego pokój, to został.
No to musiałem zostać.
W sumie ten koleś kazał nam wypierdalać, e, a ja mam za miesiąc walkę.
No.
Mogę wam powiedzieć, zostanę ogłoszony na dniach. Mam walkę, e, czy to będzie co-main event, czy to będzie main event, czy kurwa to będzie ostatnia e, walka na gali.
Ważną.
To już taki mały tutaj, nieważne, nieważne, ale jest to ważna walka w moim życiu. E, powiedziałem w pewnym momencie, że mam kontuzję. W sumie chujowo, że, że o tym wspomnę. Powie...
Masz zdjęcia, nie? Robiłem ci zdjęcia.
Zro zrobię zdjęcie, powiem tak.
A jak nawet chcecie, to mamy film.
Nie chcę, niestety mój przeciwnik się teraz o tym dowie, ale spędziłem tutaj... E, dlaczego przestałem ćwiczyć i zacząłem robić Trans T V? Ja tutaj przyjechałem w, tak naprawdę na obóz przygotowawczy, e, ale niestety doznałem w pewnym momencie kontuzji. Nie miałem ochoty z tą kontuzją ryzykować moją dalszą karierą oraz walką, ponieważ kontuzja jest już prawie zaleczona, e, ale spędziłem tutaj chwilę czasu w, w szpitalu. Pokażę tylko może moje, moje zdjęcia ze szpitala.
Mój?
Oj, no.
E, twój, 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 tylko pokażę może, o Jezus.
No ogólnie plan był taki, żeby właśnie ja też miałem przejść tam autem.
Okej, może tylko pokażę. Tutaj moje zdjęcia ze szpitala, zasłonię dół.
Oj, sorry.
U góry jest data. U góry jest... Dobra, chuj, nie będę pokazywał innych zdjęć. Tutaj są moje zdjęcia ze szpitala, jak byłem w szpitalu. Zrobił mi je Natan.
I to był pierwszy dzień, kiedy przyjechałem.
To był pierwszy dzień. Pierwszy dzień, który przyjechał Natan.
Pierwszy dzień, kiedy przyjechałem.
Eee, jest data tutaj, możesz przy... przy patrz.
Y Can you write this date?
E, this date?
Oj, to nie jest po, po, po to jest... Ona to jest po polsku.
Dobra.
Yeah, but... The...
In the fifteen, fifteen this
fifteen.
fifteen December.
month.
Yeah, this month.
Yes, yes.
Więc, e, no, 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 więc, więc logicznie, więc wiecie, dla was może to być e, strach, z mojej perspektywy oczywiście, czy byłem e, do pewnego stopnia przestraszony, bardziej uważam, że byłem zszokowany. Czy miałem ochotę walczyć z tym gościem?
Nie tam grudnia pisał po polsku, wiecie?
Nie miałem ochoty z nim walczyć i powiem więcej, nie będę walczył z nikim, kto mnie zaatakuje, ponieważ ja walczę w oktagonie, walczę za pieniądze, a co dopiero obstrał zbroję.
Mm.
Wyobraź sobie teraz taką sytuację, mordeczko, że masz na przykład za walkę powiedzmy pół miliona, tak? I ona jest za miesiąc. I są ludzie, którzy chcą się na tobie wybić. Czy walczysz z każdym, kto chce się na tobie wybić? Tak, to ja bym musiał walczyć po kilka razy dziennie, każdego dnia swojego życia. Nie, wariacie. Ja swoją wartość udowadniam w klatce, a nie będę zaatakowany na drugim końcu, kurwa, świata przez jakiegoś typa, którego nie znam i który nie wiem, czy mnie, kurwa, nie rozpierdoli tutaj maczetą, kosą, w ilu ich jest i o co mu chodzi. Więc Y, zabieram dupę w kroki i wypierdalam, bo, bo to, to swoją drogą, bo pamiętaj, że to jest kurwa życie, a nie G T A.
Szczególnie... Szczególnie jak wyglądał tak groźnie jak ten gościu, kurwa.
Tym bardziej, że miałem pewien incydent i teraz wam pokażę moje jebane obie dłonie. Ta wygląda spoko, tak? A ta? Okej, spójrz kurwa, kaparuwa jebana. Widzisz jaka paruwa? Jakbym palcówkę twojej e, kobiecie pierdolnął, to dopiero by poczuła, co to znaczy prawdziwy orgazm. A wiesz dlaczego?
A, tak się aż ten.
Bo miałem poprzecinane kurwa ścięgna i nie wiem, czy tym razem też nie mają sprzętu.
Czekaj.
Ja jestem wbrew pozorom inteligentnym gościem, dlatego się wycofałem.
Paruwa.
Nikt mnie nie uderzył, więc yy, i tyle. Więc to jest kurwa mój statement. Jak ktoś chcą się pierdolić, haha, ale się obsrał, ale się obsrał, to jestem kurwa ciekawy, czy jakby spał kurwa w domu swoich rodziców i nagle ktoś by wjechał, kurwa, zaczął krzyczeć, kurwa, zabiję was wszystkich, tam rozjebię was, to byś sobie pomyślał, okej, to jestem Jason Statham, to sprawdźmy się,
No właśnie. No. I nagle, kurwa. Każdy...
Yeah, he's kara karate fighter, yeah?
jebać moją przyszłość, moje dziecko, zapraszam kurwa na solóweczkę, czy może byś pomyślał, ja pierdolę, coś się odpierdala, kurwa, wychodzę stąd, pierdolę to.
Yeah. Make karate, no.
Po prostu ktoś się, niech się wszyscy postawią w naszej sytuacji, kurwa, nie?
Yeah, why you laughing? Sh sh he's, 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 because he's dangerous.
I I'm not understand what you saying because it's not it's not my my it's, it's not my language.
He's dangerous. Just,
I'm not understand.
Yeah, yeah.
yeah.
But you have a little bit fun, yeah?
Mhm.
No.
What? Hey!
Uh.
I'm not understand anything.
But you have a little bit fun, yeah?
Uh, we, we don't, we don't talk about you.
High five. So, a jeśli chodzi o Ola, wyobraźcie sobie teraz, bo, bo, bo tam widziałem, że jemu najbardziej yy, zarzucaliście, yy, to powiem tak, wjeżdża, wyobraźcie sobie, że jesteście
Don't worry.
No.
pierwszy raz na streamie i pamiętajcie, że jesteście u siebie w pokoju i nagle wjeżdża jakiś du...
Pierwszy raz, kurwa. A jeszcze pięć minut wcześniej był gościu z recepcji i nas uciszał, bo było głośno.
du... Tak.
Ja otwieram drzwi i mówię, kurwa, gościu z recepcji znowu wchodzi i nas chce znowu uciszyć, nie?
Tak.
A tu wlatuje, kurwa, gościu z buta prawie.
Ja... Oczy... Oczywiście da, da, dam ci się...
Dostałem liścia. No.
Tak, tak, oczywiście dam ci się cały, cały twój statement przedstawić, tylko że postawcie się na jego miejscu i nagle wbiega, włamuje się, bo to włam.
No. Włamuje się.
To nie, słuchajcie, to nie jest tak, że ja teraz przy e-konfidenciłem, ponieważ te, to wszystko szło w neta i to nawet nie ja to wrzuciłem, bo ja pierwsze co zrobiłem, złapałem za kamerę i ją wyłączyłem, ale on sam wrzucił to, więc to nie jest jakieś kurwa, że ja teraz będę opowiadał coś, bo wszyscy to widzieli, to on to wrzucił, więc...
No. No.
Wjeżdża jakiś typ i mówi, że nas rozjebie, więc co sobie taki Olo mógł pomyśleć, tak?
No.
Mógł sobie pomyśleć, że ej, ten koleś chce nas zabić.
No,
On się włamał, kurwa, w, ciągu, w środku nocy do naszego pokoju i krzyczał, że nas rozjebie.
no tak, wlatuje, kurwa, typ. O czwartej w nocy, kurwa, wlatuje typ, co sobie myślisz, kurwa?
Wie, więc co sobie myślisz? No chuj! No mówisz, kurwa, nie zabijaj mnie, wariacie, chcę żyć.
No właśnie.
Podobało mi się, zrobiła mi tylko laskę. Tak właściwie to nawet udawałem przed kamerą, że ją robiła.
<laughs>
Dałem mi trzy, kilka tysięcy batów, poszła do domu.
Dałem, no.
Rozejdźmy się w pokoju, no proszę. <laughs> No wiecie, o co chodzi, kurwa, nie?
No ale też weźcie pod uwagę, że walki to jest twoja praca, nie? To po co, po co masz, wiesz, no zgrywać jakiegoś kozaka i stracić jakby pracę, pieniądze?
No to, to już swoje.
No wiesz co chodzi, masz kurwa walkę za miesiąc.
Tak, ale też, wiesz, ja już swój state, state, no to, to kurwa, ja nie mogę dać a...
No tak, tak. Tak z perspektywy innej osoby, wiesz co chodzi, jak to wygląda.
Ogólnie Fame M M A wydało, dzwoniło do mnie i powiedział, że zbanuje każdego człowieka, który zaatakuje kogokolwiek yy, ich zawodnika. Dożywotnio. Jest zbanowany. Nie ma, nie to, że nie dostanie walki, po prostu nie wejdzie nawet na galę. Praca X D D.
No ale to jest prawda, no.
A ty uważasz, że walki nie są pracą? Jeśli ja mam na przykład w następnym roku cztery walki w ciągu roku, e, no to, il, to wychodzi, że średnio walka na trzy miesiące. E, to trzeba się przygotować i tak dalej.
No tak.
E, no, więc tyle. Jak, i ja już się wypowiedziałem, może się wypowiedzieć cała reszta. Oddaję swój głos. Dziękuję.
No co, ja mogę, ja mogę powiedzieć tylko, jak to ogólnie wyglądało z mojej strony. To wyglądało tak, że siedzimy sobie fajnie na streamie.
Wow, wow.
Wszystko jest kurde git i nagle, nagle drugi raz otwieram drzwi, bo ktoś, ktoś puka do drzwi.
Wow. Are you trained? Are, are you trained? You have good hand.
Ja myślałem, że to z, z recepcji gościu, bo pięć minut wcześniej
Good hand and good girl.
Mieliśmy wizytę, wizytę recepcjonisty.
Yeah.
pięć minut wcześniej gościu z recepcji przyszedł i powiedział, że jest za głośno i mamy ściszyć muzykę.
Let's hit her. Dobra, bo jest za twardo.
No to ja ściszyłem muzykę, mówię, ale, ale przyszedł znowu ktoś, puka do drzwi, otwieram i kurwa zobaczyłem tego wielkiego kurwa typa.
No, no, sit, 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 my friends. No.
Zajebał mi pra prawego liścia, ja dostałem tu kurwa na szczękę. Tam jest może to nie nagrane, bo on z kamery dał w dół, ale kurwa bolało to, no nie można powiedzieć, że nie, tak naprawdę. No i co, wleciał kurwa, krzyczy kurwa, agresywny w chuj.
No tak. Ale pamiętajcie też, że to jest taki element zaskoczenia, że nagle jesteśmy w szoku, bo wiesz, inaczej jest coś takiego, jakbyś obejrzysz to nagranie, przeanalizujesz i sobie pomyślisz, kurczę, w sumie to nie było się czego bać, w sumie to było nas więcej, ale w momencie, gdy jesteśmy zaskoczeni, to też inaczej wygląda.
No kurwa, co ja miałem, co ja miałem? No tak. No, no właśnie, kurwa można, wszyscy się... No, no, zajebiście. Ale gościu, gościu kurwa mojego wzrostu, dwa metry, kurwa sto kilo, gdzie no, kurwa sto dziesięć kilo wytatuowany na ryju, kurwa.
I nie wiesz, do czego zdolny, nie wiesz, co, co on ci może zrobić, czy nie wyciągnie kosy i ci nie wbije.
No właśnie. Każdy jest, każdy jest kurwa cwaniakiem przed, przed monitorem, kurwa.
No dobra, ale tu naj, najbardziej pojebane jest to, że po prostu chłop ci wjecha, wjeżdża na...
No tak, jeszcze...
włamuje się w środku nocy, więc kurwa, więc skoro już się posunął do tego, że się włamać, to dlaczego mia, nie miałby się posunąć do tego, żeby ci nie wbić kurwa noża w serce?
No kurwa, ale jak on w ogóle mógł wejść do... No. No tak, no tak.
Ja nie, mu, nie sugeruję, że on by to zrobił, absolutnie.
Kto go w ogóle kurwa wpuścił do mojego hotelu i tak dalej, to jest też kurwa bardzo dziwne.
Ja...
Kurde, ten, ten ziomek wystalkował mi się wydaje po prostu ze streama czy coś w tym stylu, czy nie?
Ej,
No, mu po
Bo
widzowie pytają się,
prostu...
ja byłem chory, to...
skąd mieli numer pokoju.
No, bo było tam...
E, na drzwiach był napisany numer pokoju.
No, jest napisane kurwa, no.
I prawdopodobnie pokazał zdjęcie też nasze Amadeusza i po prostu wskazali mu pokój.
No. No weź, weź teraz, kurwa.
Nie, ja my, nie, nie, bo na live był chyba numer pokoju pokazany.
Nie, na live mógł być, no bo wy tam staliście chwilę
Też.
Przy drzwiach, tak.
przy oknie, no. Ja tam ten, no.
Jakby nie było, to nie powinno mieć miejsca tak naprawdę.
No dokładnie, kurwa, no.
Ta sytuacja...
Ja kurwa przyjechałem na wakacje życia do Tajlandii, kurwa, for fun.
Everything's fine.
No nie, nie powiem, że kurwa byłem może lekko zajebany wczoraj, ale chciałem się dobrze bawić, no kurwa, to jest moje najlepsze wakacje w życiu, kurwa.
No pewnie.
Dlatego kurwa...
My tylko się bawimy, my nie robimy nikomu krzywdy i nie robimy nic złego.
Tajlandia to jest kurwa stan umysłu, tutaj każdy imprezuje, pije kurwa do upadłego, no.
Ja powiem tak, ja Ogólnie nie chcę mieć nic z tym gościem wspólnego.
Adorable.
Ja też.
Jakby nie mówię, że jestem na niego zły, nie zamierzam go obrażać, nie zamierzam mu niszczyć biznesów.
Niech się kurwa ktoś po prostu postawi na moim miejscu i tyle.
Ja się po prostu od niego chcę odsunąć tylko i tyle, żeby jakby nie wchodźmy sobie dalej w drogę, e, bo ani jemu to nie wyszło na dobre, z tego co wiem, e, a nam e, takie wizyty też nie wychodzą na dobre i tyle. Więc jakby niech każdy żyje swoim życiem. Może Ludi się coś wypowie.
Może w tej całej sytuacji wyglądałem na najbardziej spokojną osobę,
No i
Show, show
Ja ty...
Janek gorzej wypadał, no ale chuj, nie?
show tattoo.
What?
ale tak, ale wydaje mi się, że najbardziej to ja byłem zszokowany.
Show tattoo? You can show your tattoo.
Pomimo, że leżałem sobie spokojnie na łóżku, to byłem pewny, że to ochroniarz albo kolega e, Łukasza Bociana.
No właśnie. No.
Natomiast, no, prawdę mówiąc, e, no, sytuacja okazała się inna.
Yeah, you smell good. Don't worry.
Chwilę później, jak widzieliście, wstałem z łóżka, dostałem no, wprost w twarz liścia
No!
No.
od, e, no...
He said show, show dick.
Nie no, on był kurwa...
You show dick?
Yeah.
Co ja ci powiedzieć, on był kurwa
Do you have dick?
No.
bandyta.
To nie powinno to mieć tak naprawdę miejsca, więc... E, no jak widzieliście, ubrałem buty, wziąłem telefon i podobnie
Show your ass, please.
No.
jak cała reszta, no opuściłem tak naprawdę pokój ze względu no, swojego bezpieczeństwa.
No co, po prostu trzeba było spierdalać, bo jeszcze by nam wpierdolił bardziej.
Not, Nathan.
Wchodząc, wchodząc w ten projekt, tak naprawdę chcieliśmy się dobrze bawić,
Dawaj.
No tak.
a doszło do sytuacji, w której tak naprawdę zostało narażone nasze życie, tak?
For fun, kurwa, no.
No nie ma co ukrywać.
Show pussy.
Ja pierwszy raz w życiu, mając trzydzieści dwa lata, staję się, zostaję w takiej sytuacji, kiedy ktoś, obcy mężczyzna, wpada do nas...
To jest w ogóle chora sytuacja. Jak może kurwa gościu wlecieć kurwa do pokoju gdzieś tam w Tajlandii, gdzie ja kurwa...
Tak. Wpada do czyjegoś pokoju, no i szczerze powiedziawszy, no grozi nam, no ja, inaczej nie można to powiedzieć, tak?
Co oni tam, co oni do mnie piszą?
Grozi, grozi nam tak,
Że chuja, że...
Nie, nie czytaj, kurwa.
że no,
Nie tutaj?
Mów.
No.
boimy, boimy się o własne tak naprawdę życie, więc no nic dziwnego, że reakcja była jaka była, że z tego pokoju po prostu jak najszybciej uciekliśmy, ale powiem tak, ee, ja mam nadzieję, że do takiej sytuacji już nigdy nie dojdzie i wszyscy, ale to wszyscy sobie e, powiemy, jaka była sytuacja i, i nie dojdzie już nigdy do czegoś takiego, bo
Show boob, show ass, show pussy, show cock, everything.
A.
ja sobie, no powiem wprost, nie życzę. I no jak wszyscy widzieliście nagranie, słuchaj tam trzask ci uderzenie e, i sobie nie będę na takie rzeczy pozwalał.
Co?
Wprost.
No, kurwa.
Także mam nadzieję, że do takiej sytuacji więcej nie dojdzie i Maju, przestań.
Nathan dick.
Naprawdę przestań, bo sam czytam te tweety i pomimo, że nie, nie jestem w tym środowisku i dopiero co wchodzę, to no czuję się obrażony.
Ludi wkurwiony.
Po prostu.
Gigaczat się wkurwił na Maję, więc Maja, jak się Ludi wkurwił,
No, nie będę niczego oczekiwał, ale
przeprosić powinna cię.
powinna na, tak naprawdę wszystkich nas, wszystkich, wszystkich nas przeprosić,
Klęknąć na kolana i przeprosić nawet.
Nie no, bez przesady może, no ale...
Żartujemy.
bo
To jest tylko poczucie humoru, spokojnie. Po prostu wiesz, dać
no.
Ile, ile, ile jest teraz?
aprobatę, że przepraszam. I tyle.
Ja nawet bym nie oczekiwał przeprosin, mi by wystarczyło to, żeby się od nas odczepiła, e, albo zajęła się poważnymi sprawami, na przykład e, ja wczoraj zostaliśmy napadnięci.
Oj tam. No to... A ja, każdy na moim miejscu by się zachował tak samo, kurwa, też by, kurwa.
E, znaczy, no,
Ty pierwszy raz byłeś w takiej sytuacji, nie wiedziałeś, jak na to
No tak, no kurwa,
stary,
zareagować.
no.
czy powiem ci tak, ile masz lat?
To też
Ile masz lat?
dwadzieścia osiem.
Czy zostałeś kiedy, czy to kiedykolwiek ktoś wtargnął do twojego domu w środku nocy i zaczął na ciebie krzyczeć, że, że ci się coś stanie zaraz?
No nie, no kurwa, no, no nie. No nie.
groziło ci...
No to moja pierwsza taka sytuacja jeszcze, kurwa, na wakacjach, tak?
No więc dlaczego policja jak wjeżdża, to pierwsze co robią, krzyczą wszyscy, bo to jest element ten przestraszenia, zaskoczenia i wtedy wszyscy nie wiedzą, o co chodzi. Mówi, kurwa, ja pierdolę, coś się odpierdala, nie wiem, o co chodzi, nie?
Tak, ja już dostałem e, też pytania, czy pójdziemy z tym na policję. No powiem, że...
Ferrari zachował się jak pizdeczka, bo skakał po łóżku. Ehm, wiesz co? Ja uważam, że jeśli ty by jesteś debilem, jeśli, jeśli ktoś ci wjeżdża na chatę, co nie?
A skąd on wiedział, gdzie byliście? Bo no było, kurwa, nagrane na streamie.
A ty leżysz. Ktoś wjeżdża i krzyczy ci rozjebie, a ty leżysz tak o. To wiesz co wtedy? Jeśli ma nóż, to podchodzi tylko i robi tak. A jeśli jesteś w ruchu, kurwa, ku miejscu wiatru, to dalej możesz coś, kurwa, działać.
No właśnie.
Możesz spierdolić, możesz ocenić sytuację, musisz być jak zwiadowca, musisz się, kurwa, zaadaptować do warunków tutaj panujących. Czego ty nie rozumiesz?
No byście to napisali. Jakby chciał nam coś zrobić, to by tego nie
Ludwiczku, coś mówiłeś.
Tak, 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 nie skończyłem.
nagrywał.
Czy, bo dostałem pytania również na Instagramie, czy, czy pójdę z tym na policję, ponieważ jakby nie patrząc zostałem zaatakowany. Nie, no...
A najbardziej ja powinienem z tym iść na policję, bo wtargnął do mojego pokoju, kurwa. Ja zostałem zaatakowany.
Mniejsza, mniejsza, nie, nie pójdziemy na policję e, i mamy nadzieję, że to wszystko zakończy się polubownie i, i po prostu...
Nie pójdziemy, jebać to. A. Żeby tylko kurwa nie wskoczył gdzieś tam, no.
Tak, po prostu no, to nie powinno być, nie, to nie
Dzięki za pięć złotych, bocian. Przepraszam.
Żeby nie...
powinno być miejsca i mam nadzieję, że wiesz,
Co powiedział?
Nic, za donata podziękowałem.
pewnie oglądasz tą transmisję, że do takiej sytuacji już nie dojdzie ani przez ciebie, ani nikogo, kto będzie chciał nas zniszczyć,
Dlaczego to zrobili? Co się stało później? Później kurwa nic nie stało, no.
Tom, tom.
Moim zdaniem dla atencji.
zagrozić, zabić, cokolwiek.
E, i, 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 i w sumie, e, jak jeśli byli, byłbym ja na przykład tym, e, kim, kim wczoraj mnie nazywał, to w tym momencie siedziałby też w tajlandzkim więzieniu. E, więc myślę, że, że ten problem też rozwiązaliśmy na wczorajszym streamie i wszyscy mogą cieszyć się wolnością. I każdy się rozchodzimy w sobie, w sobie. I co? Przechodzimy do Trans T V Show. Are you ready, baby? I'm ready.
I'm ready.
She's ready.
She's ready.
I'm